Pani Aniu, spotykam się po raz kolejny. Tym razem wręczamy Państwu certyfikat SPA Quality Standard.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy chwalić się naszą jakością. Cały czas się szkolimy, cały czas podnosimy swoje kwalifikacje, cały czas walczymy o tą jakość i mam nadzieję, że cały czas zaskakujemy naszych gości.
A dlaczego Państwo przystąpiliście do audytu SPA Quality Standard na poziomie Prestige?
Jest to dla nas bardzo ważne, albowiem gość, widząc certyfikat, wie też, czego może się spodziewać.
Doświadczył Pan masażu lodem.
Bardzo fajne doświadczenie, tak i śmieszno, i straszno, troszkę zimno, troszkę gorąco, co jest bardzo zaskakujące w przypadku masażu bryłą lodu. Działa podobno przeciwcelulitowo i przeciwzmarszczkowo, ale działa też relaksująco na mięśnie, dlatego zaczyna się od nóg, znaczy mówią tak, od stóp do głów. O. Każdy musi spróbować tej rozkosznej różnicy temperatur.
Super wrażenia, podobało mi się. Zachęcam wszystkich do skorzystania z takiego zabiegu.